W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pokój z wami.
I z duchem Twoim.
Ekscelencjo, księże biskupie Grzegorzu, ewangelizować z Maryją po męsku. To sens i cel naszego spotkania, aby być bardziej także zjednoczonym na wzór świętego Jana Pawła II w tym roku jego kanonizacji, w tym jego testamencie, co znaczy być mężczyzną przełomu XX-XXI wieku. Co znaczy żyć po męsku dla tego świata, a jednocześnie z myślą o wieczności. To znaczy służyć, to znaczy być odpowiedzialnym. Bardzo dziękuję w imieniu całej zgromadzonej społeczności za tę obecność. Księdzu biskupowi, braciom kapłanom, wszystkim delegacjom, orkiestrze, wszystkim zorganizowanym w grupach i indywidualnie przybyłym. Dobrze, że jesteście. Dobrze, że jesteśmy. Bądźmy razem przy Jezusie i Maryi.
Bądźcie powitani i pozdrowieni. Kochani bracia kapłani z księdzem kustoszem, kochani pielgrzymi, wszyscy przybyli tutaj na tę dzisiejszą pielgrzymkę. Na początku tej mszy świętej przekazuję pozdrowienia od księdza arcybiskupa metropolity, który dzisiaj w dwóch miejscach konsekruje dwie nowe świątynie. W tej najświętszej ofierze polecam Panu Bogu wszystkich pielgrzymów przybyłych na tę najświętszą, na to dzisiejsze spotkanie. Kapłani polecają różne intencje.
Jako diecezjalny duszpasterz mężczyzn, wszystkich mężczyzn, tych, którzy są pod sercem matki i tych, którzy w chorobie i cierpieniu zawierzają świętemu Józefowi swoje ostatnie chwile. Jak ksiądz Marek Frąszczak sprawuje tę mszę z okazji 50. urodzin Krzysztofa.
Przeprośmy teraz Pana Boga za wszystkie nasze grzechy, tak abyśmy mogli w pełni, jak najgodniej i z czystym sercem przeżywać te święte tajemnice naszej wiary. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.